W sobotę siódmego lipca odbył się szósty Marsz na Grunwald. Rozpoczął się on tradycyjnie o godzinie dwunastej w Bazylice w Nowym Mieście Lubawskim, gdzie zostało pasowanych na rycerzy dwóch braci, Jacek Nawotko z Bractwa Rycerskiego Prokuratorii Iławskiej oraz Andrzej Michalik z Chorągwi Kobyłkowskiej. Następnie rycerze przemaszerowali na nowomiejski rynek, gdzie odbył się turniej bojowy. Po postoju w Nowym Mieście orszak wyruszył w kierunku Bratiana, gdzie rozpoczęto występy i turnieje rycerskie.
Serdecznie Państwa witam na szóstym festynie historycznym pod nazwą Marsz na Grunwald. Cieszymy się bardzo z tej imprezy. Ona świetnie promuje nas w regionie, ale jest to także lekcja historii dla mieszkańców, dla gości, którzy tutaj przybyli. Życzę wspaniałej, udanej zabawy. Wszystkiego dobrego.
Obserwuję to przedsięwzięcie od lat trzech. Jest to rzecz przepiękna, robiona przez wspaniałych, charyzmatycznych ludzi. Cieszę się ogromnie na każdą kolejną godzinę, jaką mam zamiar tutaj spędzić i bawmy się wszyscy pięknie i wspaniale i wszystkiego najlepszego. Dziękuję serdecznie.
Zebranym czas umilał zespół muzyczny Roderyk z Wrocławia i Open Folk z Warszawy w repertuarze z epoki.
Jedna panienka, która zwała się Jagienka, wiele z niej było pociechy, bo tłukła pupą orzechy. Opisał ją, że jest taka sam pan Sienkiewicz w Krzyżakach. Wpierw żyła w cnocie jak mniszka, a potem wyszła za Zbyszka.
Głównym punktem popołudniowej części programu była inscenizacja pod nazwą Ostatnia Wieczerza. Było to odtworzenie narady dowódców krzyżackich z Wielkim Mistrzem, która odbyła się w Bratiańskim Zamku i podczas której zdecydowano ostatecznie o podjęciu bitwy z wojskami polsko-litewskimi. W postaci krzyżaków wcielili się między innymi poseł Adam Żyliński, Krzysztof Lang, znany reżyser filmowy i telewizyjny, który upodobał sobie nasze tereny, sołtys Bratiański, Roman Sienkowski i inni. Rycerze, ale i nie tylko, zmagali się w turniejach łuczniczym i kuszniczym oraz rzucali toporami do celu.
W turnieju kuszniczym w Bratianie podczas szóstego Marszu na Grunwald siódmego lipca dwa tysiące dwunastego dla pani Małgorzaty Kwiatkowskiej! Brawo! Siostra do nas, do nas, tutaj bliżej, tutaj z przodu, z tyłu. I nie w plechy. Chodź tutaj, chodź tu bliżej do nas. Jagienka, dobrze. A skąd wiesz, że będzie więcej nagród? Skąd wiesz?
Uuu. Słuchajcie, proszę bardzo, Małgosiu. Jeszcze, e, słuchajcie, jeszcze coś takiego, taki kryształ, bo kobiety lubią takie szkła, nie? Ale, ale to, to taki, takie szkło niemęskie, bo nic nie można wlać do środka. Nagrody w turnieju łuczniczym. Pan wójt już chwycił łuki bardzo dobrze, bo pierwsze miejsce w łuku dla Jacka, nie z klatki, tylko Jacka Klatki! Brawo! Jacek już jest, proszę bardzo. Za zajęcie pierwszego miejsca w turnieju bojowym podczas szóstego Marszu na Grunwald dla Sebastiana Nowaka! Brawo! O! A że w bojowym to trzeba mieć puchar potężny, proszę bardzo, jeszcze od wójta. Oto taki puchar, z którego można, że tak powiem, użytkowo skorzystać. Proszę bardzo, proszę bardzo, to dla ciebie, no co się krępujesz. I reklamóweczkę Komtur poda również. Z gadżetami, tak?
Goście i uczestnicy marszu mogli odpocząć na odbywającym się jednocześnie pikniku, gdzie na licznych kramach serwowano jadło i napitki zarówno współczesne, jak i krzyżackie. Były także kramy z uzbrojeniem i innymi akcesoriami historycznymi.
No pójdź no! Pięć dolarów na ciebie postawiłem, człowieku! Zlituj się!
Atrakcją wieczoru była inscenizacja bitwy o Bratian, poprzedzona występem Teatru Wena. Następnego dnia orszak ruszył dalej na Grunwald, aby uczestniczyć w Dniach Grunwaldu. Niestety wynik potyczki jest niezmienny od sześciuset dwóch lat i przegrana była nieunikniona. Mimo to uczestnicy marszu szczęśliwie i w dobrych nastrojach powrócili do swoich domów.